Cześć, dzisiaj Wam pokażę buty Lacoste Malahini DECK. Buty zapakowane są w zielone pudełko Lacoste. Na jednym boku mamy etykietę informacyjną. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają buty. Buty, jak widzicie, są w białej wersji kolorystycznej z ciemnogranatowymi dodatkami. Buty wyglądają tak. Tutaj z tyłu mamy logo Lacoste. Buty idealnie nadają się na lato, dzięki temu, że są bardzo przewiewne i lekkie. But z przodu. Drugi bok buta. Tył buta. Wkładka w bucie. Oraz podeszwa. Dziękuję za uwagę, zapraszam do moich pozostałych filmów, do komentowania oraz subskrybowania.